Także.
Dobry wieczór, witajcie kochani, Aga Mazur z tej strony, twenty Minutes Live. Moim wyjątkowym gościem w dniu dzisiejszym jest Jan Paweł Tomaszewski, mówca i trener, wie jak mówić, uczy jak mówić, mówi do ludzi i wspiera w procesach i wspiera w procesach zmiany. Znany jest jako pan Trivago z kampanii reklamowych. Paweł, dziękuję Ci bardzo za przyjęcie mojego zaproszenia i wiem, że jesteś w Tajlandii dzisiaj, w Bangkoku. A powiedz mi, jak, jak, jak na razie oceniasz wyjazd do Bangkoku, czy jest fajnie, co ciekawego możesz nam tutaj dzisiaj a, przekazać? Jesteś?
Jest bardzo ciekawie, bardzo interesująco. Dobry wieczór w ogóle wszystkim. Tak, jest.
Witamy.
Teraz jest taka przyjemna temperatura, że można w miarę poczuć się tak, że można powiedzieć, że jest przyjemnie, bo w ciągu dnia było naprawdę gorąco, odczuwalna temperatura dzisiaj była czterdzieści trzy stopnie, więc cały dzień na dworze może dać się we znaki, tak tylko powiem, ale atrakcji jest pełno, fantastyczni ludzie, także jestem tutaj bardzo zadowolony.
Mhm. Mega. Paweł, naszym tematem jest dzisiaj właśnie ta komunikacja, bo my bardzo krótko, tak, ze sobą rozmawiamy, dzięki social media mamy ze sobą kontakt. Kiedyś gdzieś widzieliśmy się na konferencji, a tak naprawdę dzisiaj ta komunikacja w, w social mediach przyspieszyła. Dzisiaj możemy skomunikować się z każdym w dowolnym miejscu na ziemi i dzięki właśnie komunikatorom, dzięki platformie Facebook czy Instagram możemy rozmawiać z ludźmi z całego świata. A nie wiem, czy mnie słychać, czy mnie słyszysz, Paweł? Czy jesteś? Bo wiem, że u Ciebie jest też takie małe wyzwanie z, z internetem. Halo, halo. Mam nadzieję, że Paweł wróci do nas za chwilkę. Mhm. Kochani, napiszcie, jest, jesteś, tak?
A ja jestem cały czas.
Bo wiesz co, tak się zamroził obraz, myślałam, że Ciebie nie ma. I jesteś, super.
Tak, tak, tak.
Także tak jak mówiłam, dzisiaj w, w dobie social mediów możemy rozmawiać, skomunikować się z ludźmi z całego świata. Jesteś z Polski, a teraz w, w Tajlandii na, na wakacjach, tak? I jeszcze będziesz miał kilka wypadów, tak? Pochwal się, gdzie dzisiaj jesteś, a gdzie się wybierasz?
Wiesz co, czy to jest, to jest dobre pytanie, czy jestem na wakacjach, bo też nagrywam tutaj sporo różnych materiałów i to jest chyba takie business and pleasure, bym powiedział, bo, bo trochę biznesu też jest i tam dopinam jakieś swoje różne rzeczy, ale na pewno eksplorowanie. Ja bym to nazwał, że jestem, jestem w podróży eksplorowania świata chyba, poznawania go, bo zdecydowanie myślę, że jest to droga na poszerzanie własnego, jakichś własnych horyzontów, własnej świadomości, własnej wrażliwości na to, co się widzi, co się doświadczy.
Ja ostatnio powtarzam, że nie ma znaczenia, jakie się ma buty. Ważne, gdzie się w tych butach idzie, z kim się idzie i dokąd się idzie.
Mhm.
Dzisiaj jest trend, słyszałem od mojego przyjaciela, że w szkołach dzieci, które mają trzynaście lat, chcą mieć buty za dwa tysiące trzysta złotych czy sześćset, co jest, co jest jakimś kosmosem w ogóle. Jesteśmy u-, u-, utopieni w jakichś tylko rzeczach ma-, materialnych, a, a ludzie nie potrafią ze sobą rozmawiać.
Mhm.
Nie potrafią budować relacji, nie potrafią zagadać, nie potrafią się odezwać, nie potrafią wyegzekwować tego, co chcą, bo, bo, nie, bo się czegoś boją, bo, bo lękają się, nie wiem, do Tajlandii wielu się boi przyjechać, bo są komary na przykład, no, jakieś tam inne historie, więc yy, no po prostu jestem.
Jesteś w Tajlandii, a dzisiaj też taki jest w naszym, na, w tytule naszego live'a jest CzasOdwagi. Dzisiaj wiele osób nie mówi wprost, nie komunikuje się wprost, ucieka w komunikatory, tak, w ten świat wirtualny, a tak po prostu, tak jak rozmawialiśmy wcześniej dzisiaj, że idziemy na siłownię i każdy jest w swoim telefonie, a kiedyś jak chodziliśmy na basen, na siłownię czy, czy w jakieś miejsca publiczne, no to po to, żeby spotkać ludzi, porozmawiać i tak po prostu ścisnąć dłoń.
Mhm.
Jestem teraz po spotkaniu face to face, przyjechałam szybciutko, bo dzisiaj mamy nasze spotkanie. Nigdy, przenigdy spotkania offline na żywo nie zastąpią najlepszych konferencji online. Ja jestem zwolenniczką spotkań na żywo, wymiany, budowania relacji i szczerej komunikacji, tak? Dzisiaj ta autentyczność, tak? Dzisiaj jesteś w Tajlandii, my widzimy, że jesteś w Bangkoku i jesteś autentyczny, spójny, tak? Dzisiaj e, warto rozmawiać szczerze i rozmawiać też o takich temat, na takie tematy, na których, o których często uciekamy, tak? Uciekamy od rozmów. Pozdrawiamy Twojego przyjaciela. <laughs> Jest tam gdzieś z tyłu, tak? Jarek, Jarka pozdrawiamy. Mhm. Mhm.
Jest, przeniósł się teraz gdzieś tutaj. Mój internet.
Jest, jest delikatne opóźnienie, ale damy radę, damy radę.
O, witam, jakieś komentarze się pojawiły pierwsze. Cześć, dobry wieczór, witajcie.
Dobry wieczór. Mamy tutaj gości, witamy, witamy.
No, biorąc pod uwagę, że u mnie jest pierwsza w nocy, u, u was jest...
dziewiętnasta pięć.
Na pewno mogę powiedzieć, że czymś nowym jest dla mnie bycie na live o pierwszej w nocy, także, bo u mnie jest, tak, u mnie jest pierwsza w nocy, także też to jest takie dosyć ciekawe doświadczenie, żeby to wszystko zgrać mimo tej różnicy czasu, ale, ale jak się chce, to można, wiele rzeczy.
Tak. Też widziałam, kierujesz się też taką zasadą, rób rzeczy nowe, rób rzeczy trudne, a zobaczysz w sobie siłę, której nigdy wcześniej nie widziałeś.
To jest też takie wyzwanie, że my często idziemy pod prąd.
Tak, i wiesz co, bo to dzisiaj jak rozmawialiśmy...
Mhm.
Mhm. Tak? Powiedz do końca.
Przerywa, przerywa, przerywa. Chyba przesył słyszysz pewnie z opóźnieniem, bo mówię, że czasami nie rezygnujemy, tak, z różnych wyzwań, bo wydaje nam się, że to jest okej?
Nie, jest okej.
Mhm. Kiedy odkryłeś taką siłę w sobie, że powiedziałeś, jadę do Tajlandii?
Tak, w porządku, ja ciebie słyszę dobrze.
Mhm. Super. Jest troszeczkę opóźnienie. Mhm.
Schmeckt dir bestimmt nicht, schmeckt nicht gut. Schmeckt richtig gut. Weil die jetzt einfach keine Gabel haben. Haben die drin eine Gabel?
Ja wam pokażę, tylko mnie pan sobie właśnie je teraz.
Mhm. Smacznego. <laughs> Ja jeszcze nie prowadziłam live'a z kimś, kto jest, wiesz, o pierwszej w nocy na...
O, może tak będzie lepiej. Wiesz co, mam, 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 mam ten wielki przywilej, że jakby tak...
Proszę, proszę. Mhm. Bo jest opóźnienie, wiesz? Jest opóźnienie.
Tak, a ja nie uczestniczyłem. Wiesz co, jakby kwestią całą taką logistyczną wyjazdów, wyjazdu tego i wyjazdów innych, tym zajmuje się mój, mój przyjaciel, a ja zajmuję się innymi rzeczami. Każdy ma jakieś swoje zadania. Hmm. Ale jakby tą całą taką kwestię logistyki, myśmy bilety w ogóle tutaj kupowali na wyjazd już w ubiegłym roku, chyba w czerwcu nawet, więc sporo czasu temu. Oczywiście były już myśli, żeby, żeby skapitulować i, i, i nie jechać. Taką kapitulację jedną podjąłem w grudniu. Od osiemnastego do dwudziestego drugiego mieliśmy być w Lizbonie, w Maroku i w Marrakeszu, ale okazało się, że data występu mojej córki, który planowany był na piętnastego grudnia, taki świąteczny, okazał się osiemnastego i nie poleciałem, bo uznałem, że, że są rzeczy ważniejsze i zostałem na tym występie, bo wiesz, gdyby to był taki jakiś jedyny wyjazd w tym roku, tamtym ubiegłym, bo to było w grudniu, to też może byłoby inaczej, ale trochę tych wyjazdów było.
Mhm.
Planując też to jakby wypadło mi, wiesz, że to jest grudzień, że wrócimy, nie wiem, dwa dni tam przed Wigilią i, i zrezygnowałem i nie poleciałem. Była to taka też dosyć trudna decyzja, bo wiesz, wyjazd, wyjazd klepnięty, były w to zaangażowane też inne osoby, ale więc to też czasem taka odwaga, żeby takie decyzje podejmować. Dużo się mówi o tym, żeby czuć intuicją czy sercem, a później przychodzi taki moment sprawdzianu i no, to może jest taka dosyć ekstremalna sytuacja, ale myślę, że bardzo życiowa.
Mhm.
że czasem nie, nie, nie zawsze będą decyzje, których, które my chcemy podjąć, ale ważne, żeby to były nasze decyzje, żeby to były decyzje nasze świadome. I to samo w przemawianiu, w komunikacji. Wiesz, jak ktoś nie chce z kimś rozmawiać, to, to okej, ale gorzej jest, jeżeli, jeżeli ma tą myśl, że on by chciał porozmawiać, chciałby podejść, chciałby zapytać, chciałby coś wyjaśnić, chciałby coś dopowiedzieć, ale tego nie robi z różnych powodów. I to, to jest jakby najgorsze. Ja zawsze powtarzam, że nie każdy musi być mówcą, nie każdy musi przemawiać, nie każdy musi zabierać głos, ale ci, którzy czują, że chcą, to oni powinni.
Mhm. Jeżeli, jeżeli czują, że chcą coś przekazać światu, prawda? Um, też powiedziałeś, jeżeli, powiedziałeś coś takiego, życie jest proste, trudne jest przestrzeganie prostych zasad.
Tak. Przestrzeganie prostych zasad. Tak, no bo wiesz, bycie na diecie jest proste.
Mhm.
Posiadanie dobrej sylwetki jest proste. Trzeba jeść, nie jeść słodyczy, trzeba się lepiej odżywać, w diecie mieć więcej białka, pić więcej wody, wysypiać się, trenować. Tak samo z, z dietą. Ludzie przychodzą na dietę i katują się przez miesiąc, a to po prostu trzeba zmienić nawyki żywieniowe. To musi się stać twoją częścią twojej tożsamości, a nie tylko jakimś planem na jakiś czas, bo później wiemy, jak to się kończy. No, dieta się kończy, ludzie odliczają czas, a później tak jedzą, co popadnie, obżerają się na noc i niewiele z tego wychodzi, więc w każdym obszarze, i to wiesz, też można powiedzieć, że ktoś podjął decyzję, tylko jakie są rezultaty tej decyzji, czy to jest jakaś trwała zmiana, czy to jest jakaś taka jednorazowy, jednorazowy skok. Dlatego uważam, że życie jest proste, bo w dzisiejszych czasach mamy takie możliwości, mamy takie technologie, które z jednej strony nas oddalają, bo takie piękne zdanie, które kiedyś usłyszałem a propos internetu, że internet łączy ludzi, którzy są daleko, ale oddziela tych, którzy są blisko siebie. I coś w tym jest, jest jakaś szczypta prawdy w tym, bo zobaczcie, co się dzieje, jak ludzie idą do restauracji, wszyscy siedzą w telefonach, nikt ze sobą nie rozmawia.
Tak. Mhm.
Ja od dawna mam taką zasadę, że jak gdzieś tam idziemy z, z grupą znajomych, to kto wyjmie telefon, płaci za rachunek. I taka trochę, trochę to dyscyplinuje, czyli ten, co wyjmie telefon i bez telefonu nie może wytrzymać, to płaci rachunek w restauracji.
Dobre. <laughs> Dobry.
Jest to też jakaś technika, jakaś strategia na to, ale faktycznie tak jest. No, tutaj na przykład w Azji to jest zupełnie coś innego, wiesz, kupujesz sok z mango za dwadzieścia batów, który kosztuje dwa dwadzieścia dosłownie. Sok, który pani przed chwilą wyciskała, czy z mandarynki. Jest jakaś konwersacja, jest, jest gotówka, jest wymiana pieniędzy, pieniądza. To jest też ważny element tej gotówki, o której się tyle mówi, o, o powstaniu C B D C, czyli cyfrowego pieniądza, który, który, który ma, który idzie do nas dużymi krokami. Ludzie nie mają tej świadomości, co może nastąpić i co się może wydarzyć. I do tego też potrzebna jest odwaga, żeby powiedzieć, że ale ja się nie zgadzam na to, żeby ktoś mi zabierał gotówkę, nie i koniec. I tą gotówką będę płacić i płacę i, i, i wara.
Mhm.
No ale takie pierwsze, pierwsze Pierwsze sytuacje, które pokazywały, jak może to być niebezpieczne dla, dla społeczeństw, była Kanada, która podczas pandemii były wielkie protesty kierowców ciężarówek, poblokowano im konta. Mało tego, zgodnie z prawem, zgodnie z ustawą, która notabene jest taka bardzo dźwięcznie podobna w wielu krajach, bo to są oczywiście unijne jakieś tam wymogi, że, że jeżeli wspierasz osoby, które działają trochę przeciwko systemowi, to jesteś, to jesteś, to, to wspierasz terroryzm i w związku z tym ci ludzie, którzy pomagali, bo na zrzutkach, na zbiórkach się ludzie też do nich dokładali, tym też poblokowali konta.
Mhm.
I wyobraźcie sobie sytuację, że mamy rzeczywistość, w której nie ma gotówki, nic nie zrobisz. Zostaniesz, zostaniesz wyłączony. Albania na przykład, w której byłem, też bardzo mi się podobało, bo tam jedzie się jakimś autobusem, czy w ogóle gdzieś, to wszyscy biorą gotówkę, płaci się gotówką. To jest, to też pomaga w tym kontakcie, bo zobaczmy, jak wygląda transakcja w sklepie, kiedy ktoś dokonuje zakupów przy kasie samoobsługowej. Nie ma żadnej interakcji.
Nie ma.
Te interakcje giną też, jak jesteśmy w marketach, dlatego ja bardzo lubię rynki, tutaj jest bardzo dużo różnych rynków i ten kontakt z drugim człowiekiem jest i tam też można trenować swoją odwagę poprzez kontakt wzrokowy. Nauka kontaktu wzrokowego, czyli patrzenia komuś w oczy, kiedy rozmawiamy, tak jak na przykład teraz. Ja muszę patrzeć w kamerę, żeby patrzeć Agnieszce prosto w oczy, czy też mówić do was, tak żebyście odczuwali mój kontakt, to muszę patrzeć bezpośrednio w kamerę. To też jest niby takie banalne, ale ludzie często, kiedy prowadzą jakieś transmisje, to ustawiają kamerę jakoś tak za wysoko albo za, robią zły kadr.
Albo z góry i nie widać, tak.
A to jest wszystko kwestia zmiany jednego jakiegoś ustawienia i możemy zupełnie zmienić.
Kąta.
Tak, zobaczcie, ja się tylko odwróciłem i też jakaś ciekawsza scenografia się zrobiła. Tu jestem lepiej oświetlony od, od lampy. Więc to są takie drobne rzeczy, proste, które jeżeli jak się nie wie, to trudno je zrobić. To jest na tej zasadzie. Tak samo perspektywa. Każdy ma swoją, żyjemy każdy w jakiejś tam swojej bańce. Natomiast każda perspektywa potrzebuje informacji, bo możemy mieć ogląd jakiejś sytuacji, ale w momencie, kiedy dostajemy jakąś informację na temat zdarzenia, na temat przyczyn, na temat skutków, to ta nasza perspektywa też się zmienia. Jakby zmienia się, ja to nazywam scenografia danego zdarzenia, więc a informacje zdobywamy poprzez interakcję z drugim człowiekiem. No, oczywiście samemu też możemy zapytać asystenta Google, jak gdzieś trafić, czy jak gdzieś dojść. No ale generalnie nasze życie i nasz biznes opiera się o relacje, o kontakt, o jakość tej relacji, czasem o szybkość. Ważne, że oczka świecą, cała reszta to tło.
Ważne, że się
Tak, świecą.
Dokładnie.
Pomimo małej ilości snu, bo dzisiaj zakończyliśmy o piątej rano, to znaczy już wczoraj, bo teraz u nas jest pierwsza. Tak.
Tak. A rozmawialiśmy już tak, przed,
Niesamowicie jest, także przygotowuję tu też kilka materiałów. Mam już parę filmów nagranych.
Także ta, ta odwaga, jak miałbym tylko podsumować. Okej, dawaj Agnieszka, śmiało.
Bo przerywa, jest delikatne opóźnienie i czekam. Też mówiliśmy, że relacje zostały połamane po tym czasie pandemii, po tym czasie, kiedy byliśmy zamknięci, prawda?
Dawaj, dawaj, twoja kolej.
To też był taki moment, że był jeden wielki test. Czy my będziemy chcieli utrzymać kontakt z innymi, czy będziemy zamknięci, czy po prostu idziemy pod prąd i czy się damy po prostu złamać, czy te relacje, te odgórne zasady, które nam były narzucone, jak na dzień dzisiejszy rzutują. Ta komunikacja została połamana, zostały blokady, dalej ludzie są wycofani.
Oczywiście, że tak.
Ja miałam, miesiąc temu byłam na konferencji, słuchajcie, i mhm.
Wiesz co, to jest tak...
I to było tak, że pani mówi, ale to już się skończyła cała pandemia, nie? A ja mówię, ale no już, już dawno, nie? <laughs> Także część osób um, nadal funkcjonuje w zamkniętym świecie i wydaje im się, że to jest bezpieczne, że to jest okej. To są niebezpieczne procesy wśród młodzieży również, bo dzieciaki potrzebują kontaktu, komunikacji i zdalne nauczanie nie, ogromną krzywdę wyrządziło, tak?
Tak.
Wśród młodzieży, wśród relacji. Dzieciaki wolą na czatach, na pokojach.
Zgadza się, a wyobraź sobie, że są...
Proszę. Mhm.
A wyobraźmy sobie, że są roczniki dzieciaków, które rozpoczęły szkołę i rozpoczęły ją od zamknięcia szkoły, bo takie roczniki też są i oni przez dwa lata w ogóle nie brali udziału. W F był przez komputer i skakali do kamery, wiesz, to, to są poważne, poważne rzeczy.
Straszne.
No ale to y, oczywiście y, pokutuje ci, co chcieli, dali, da, dali się zamknąć, a ci, co nie chcieli.
Mhm.
Ja na przykład też nigdzie nie latałem w tym okresie, więc odrobiłem sobie to później. Miałem kilka takich dziwnych sytuacji i, i różnych jakichś tam blokad w social mediach. To też bardzo pokazało, jak cenna jest prawda. Ja zawsze mówię, jeżeli ktoś uczy się wystąpień i pomaga mu przygotować się do wystąpienia, bo bardzo często obawami, które też zbieram przed każdym programem, przed każdym warsztatem, który prowadzę, zbieram informacje na ten temat, czy ktoś miał doświadczenie, jakie są jego doświadczenia, dlaczego chce zacząć przemawiać, dlaczego chce zacząć lepiej się komunikować, czy ma jakieś doświadczenia. To bardzo często jest, są tak, takie obawy, że a co jeśli zapomnę i nie będę wiedział, co mam powiedzieć. Ja zawsze wtedy mówię, że słuchaj, jak mówisz prawdę, to nigdy się nie pomylisz. Musisz po prostu wiedzieć, mieć taki szkielet tego, czym chcesz się podzielić.
Tak.
Wiedzieć, co chcesz, to jest trochę jak książka. Chcesz wiedzieć, jaką masz okładkę. Okładka to będzie twój wstęp. Środek, ja to też często porównuję do hamburgera. Każdy dobry burger ma bułkę i teraz bułka może być na przykład z sezamem, może być spieczona, może być przygrillowana, ale najważniejsze jest to, co jest w środku, czyli to mięso. Ale mięso może być na przykład z czerwoną cebulką, może być ze zwykłą cebulką, może być z jakimś jalapeno, może być z jakąś sałatą, żółtym serem. To są te wszystkie dodatki, które mają jakby upiększać W przypadku komunikacji, czy wystąpień, czy przemawiania, to może być jakiś tytuł, odniesienie się do jakiejś sytuacji, do jakiegoś konkretnego wydarzenia, że tam od jakiegoś czasu. Więc tych takich pomostów, które mogą nas ponieść przy tym,
Mhm.
żeby żyć w prawdzie, trzeba mieć niebywałej odwagi, napisała Kasia. Pozdrawiam, Kasieńku, buziaczki z Bangkoku. Cześć, to moja kochana Kasieńka.
Jest z nami Kasieńka, pozdrawiamy.
Mm.
<laughs> Ale
To znaczy moja, co ja powiedziałem? No, znaczy Jacka, ale moja bardzo serdeczna koleżanka, więc pozwoliłem sobie na taki...
nasza koleżanka.
Tak.
<laughs> Tak. I nie trzeba się bać śmierci.
Więc słuchaj, kończy nam się czas, trzydzieści sekund nam zostało.
Nie, spokojnie, spokojnie.
Właśnie, tak, tutaj pięknie ktoś napisał.
Ostatni.
I teraz to, co, żeby zamknąć ten wątek, czy w tej pandemii, że ludzie się, ludzie się dali zamknąć. Moi rodzice się, moi rodzice dali się zamknąć, nie wychodzili i nie wychodzą do dzisiaj. To, to jest smutne, wiesz. Natomiast też zrozumiałem, wiesz, Aga, że są ludzie, których zmienić się nie da. W ogóle nie da się zmienić kogoś.
Mhm.
Tam musi być, tam musi być też decyzja. My możemy pomóc
Mhm.
dojść do momentu poprzez uświadomienie pewnych rzeczy. Tak, życie jest proste, trudne jest przestrzeganie prostych zasad. Wiesz, prosto jest postawić cel, przebiegnę maraton.
Tak.
Jest trudne?
Nie.
Nie, chcę przebiec maraton. Kiedy? Za dziesięć miesięcy. Ale teraz wytrwaj, trenuj.
Plan działania.
Każdy nieodbyty trening, jeżeli masz konkretną datę, u mnie to był szesnastego październik dwa tysiące jedenasty, masz konkretną datę i każdy trening, którego nie zrobisz, odczujesz później.
Mhm.
Odczujesz na dziesiątym, piętnastym, dwudziestym kilometrze.
Tak. Um.
Słowa jednego z polskich stand-uperów, a to może wziął ode mnie. Ja już tak z tym żyję od dziesięciu lat, więc może wziął ode mnie. Ponad dziesięć.
I tutaj też od Kasi Jacek nas też, was, ciebie, Jarka przytula. Kasia, love you.
Także tych tematów jest sporo i ja myślę, że
Mhm. Proszę. Jest to opóźnienie, <laughs> wiem.
tak.
Wygląda komicznie, ale damy radę.
Mi, miłością przyjacielską, miłością przyjacielską.
Tak. Dobrze, dobrze. Kochani, um, wiem, że też tak jak że zajmujesz się też treningami, jesteś trenerem wystąpień publicznych, jesteś coachem. Tytuł naszego live'a Zacznij przemawiać. Mówili, że to jest niemożliwe. A to jest też taka historia twoja, prawda? Kiedy zacząłeś tak naprawdę przemawiać? Kiedy zacząłeś występować publicznie jako konferencjer, jako, jako konferencjer, trener, coach, mówca motywacyjny? Kiedy zacząłeś wystąpienia, karierę z wystąpieniami?
Już. <laughs> Jest.
W dwa tysiące jedenastym roku, trzynaście, trzynaście lat temu.
Mhm.
Także trochę już tego jest.
Mega. Czyli można już powiedzieć, moż-, możemy...
Tak. Tak, w dwa tysiące dziesiątym roku podjąłem taką mocną decyzję o zmianie, właśnie podejmując decyzję, że przebiegnę pierwszy maraton.
Mhm.
I co jest, co jest, co jest ważne, też taka, taka wskazówka, słuchajcie.
Tutaj po...
Pozdrawiamy również Anię. Bardzo ważne, jeżeli chcemy zrealizować jakiś cel, to jest zadedykowanie coś temu celowi. To znaczy ja na przykład podejmując decyzję, że chcę przebiec pierwszy maraton, zadedykowałem temu celowi, że przestaję pić alkohol.
Mhm.
To znaczy zrobiłem miejsce na lepsze samopoczucie, zrobiłem miejsce na, na to, że ten cel jest powiązany z czymś, co jest ważne dla mnie emocjonalnie i w ogóle jest dla mnie ważne. I wówczas, kiedy na przykład był moment, że traciłem siłę, byłem bardziej zmęczony, to też powstało takie pojęcie, że tracąc siłę można ją odzyskać.
Mhm.
Zobaczcie, my często ludzie marzą o bogactwie, żeby mieć dużo pieniędzy, ale ludzie, którzy mają dużo pieniędzy, cały czas coś robią. Ile możesz leżeć na plaży, nie wiem, i na tej Majorce liczyć te pieniądze i pławić się w tym, że masz jakiś tam piękny apartament. To bardzo szybko mija. Jak kupiłem dom, to taką ekscytację, jak otwierałem pilotem bramę, miałem przez tydzień.
Mhm.
To szybko mija, bo to jest, to są rzeczy materialne, tylko doświadczenia. Noc na plaży, noc na pustyni w Jordanii, na Wadi Rum, to jest doświadczenie, które pamięta się do końca życia. Niebo, które w trzech etapach ma gwiazdy, że masz pierwsze jakby pierwszą linię gwiazd, ale masz drugą, trzecią, widzisz jakby w trójwymiarze. Tych gwiazd jest tyle, że to jest po prostu jakiś szok. Tego się nie da zapomnieć, to już umysł nie jest w stanie tego wyjąć z głowy. To są, to są właśnie doświadczenia. Ale na takich wyjazdach też ta odwaga jest potrzebna, trzeba zagadać, czasem zgubi się drogę, czasem telefon się rozładuje, czasem potrzeba naładować, skorzystać z prądu, skorzystać z toalety, wiesz, różne są sytuacje. Czasem cię ktoś wywiezie. Ciekawą historię mieliśmy na morzu pod, przy Morzu Martwym, ale to już powiem, jak będziemy może bardziej w kameralnym gronie, bo teraz nie, nie ma też czasu, bo już jesteśmy po, po tym, ale jest wydanie specjalne dzisiaj.
Tak, dzisiaj wydanie specjalne. Ja Ciebie też, Paweł, nie będę dłużej tutaj zatrzymywać. Pięknie mówisz, tego się nie da za-, zapomnieć, tak? I mało jest ludzi, którzy mają dużo pieniędzy, a mało jest ludzi, któ-, którzy są szczęśliwi pomimo tych wielkich pieniędzy. I zrobić miejsce na nowe to jest super podejście. Pozdrawiamy wszystkich bardzo, bardzo gorąco. Paweł, bardzo Ci dziękuję za to, że znalazłeś dzisiaj dwadzieścia minut z hakiem, za mega super spontaniczny live. I kochani, jeżeli chcecie mieć kontakt bezpośrednio z Pawłem, możecie zajrzeć na stronę idź do przodu kropka p l kontakt.
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć, rachunek wystawisz.
Pozdrawiam moją córeczkę kochaną, bo właśnie, bo właśnie do mnie,
Napisała. Jest.
jak będą, jak będą chci-, jak będą chcieli, to znajdą na Facebooku, też zapraszam, Jan Paweł Tomaszewski. Właśnie przed chwilą dzwoniła moja córa, więc będę musiał kończyć, bo chcę do niej odzwonić, bo codziennie dostaję po trzy, cztery, pięć telefonów, dlaczego pojechałem tak daleko, dlaczego jej to zrobiłem i że dlaczego ona tak długo. I nie mogę jej tego wytłumaczyć, cały czas jej mówię, ale ona ciągle o to samo pyta. Yy, jakoś bardzo mocno tęskni, ale to jest dobry znak. Ja też mówię, że my dzisiaj w tym świecie zatraciliśmy uczucie, jakim jest emocja i uczucie tęsknoty. Ludzie w relacjach nie tęsknią za, za sobą, bo mają siebie potąd cały czas, nieustannie. Tego też trzeba mieć świadomość, ale no wiecie, siedmioletnia yy, córeczka, ona też inaczej pojmuje świat, ale dzisiaj też wiem, że od dzieci możemy się bardzo dużo, możemy się bardzo dużo uczyć.
Ukochujemy Twoją.
Jestem bardzo otwarty na naukę od mojej córki, wielokrotnie, o, dzwoni drugi raz. Słuchajcie, muszę kończyć, także
Kończymy. Dziękuję ślicznie. Duże serducho, pozdrawiamy i do następnego live'a. Pozdrowienia. Dziękuję ślicznie. Trzymajcie się, kochani. Dziękuję Wam bardzo za Waszą obecność i do następnego. Buziaki
tak, zapraszam do mnie na Instagrama, zapraszam do Agi na Instagrama, czy też na,
na Facebooka.
tak, i na Fejsa, na, na jan paweł tomaszewski kropka p l.
Serducha wysyłamy wszystkim.
Pozdrawiam serdecznie i jeszcze wam tutaj, o, tu już się chyba zamykają.
I powodzenia.
Chociaż nie, miasto tu nie śpi, naprawdę, tu do, do samego rana. Cześć, papa!
Dzięki. Cześć, pa, buziaki. Pozdrawiamy Was serdecznie, kochani.